Witam serdecznie, z tej strony Rita. Dzisiaj mam dla Was przepis na karmel solony. Jest to pyszny, słodki sos domowy, składający się tylko z 4 składników. Szybko przyrządzany w 15 minut. Może posłużyć jako polewa do tortów, ciast, babeczek, lodów, owoców oraz jako składnik sosów, kremów, mas itd. Karmel solony domowej roboty to sos tak pyszny, że można go jeść łyżkami. Zapraszam do oglądania. Składniki: 200 g cukru trzcinowego lub zwykłego, 55 g masła niesolonego, 240 ml śmietanki kremówki 30% lub 36% oraz pół łyżeczki soli morskiej. Podgrzewamy dużą patelnię lub rondelek o grubym dnie. Co najmniej rondelek powinien mieć 2,5 litra. Włączamy grzanie kuchenki, tak na średnie grzanie. Do rondelka wsypujemy tak 1/4 pół szklanki cukru i na średnim ogniu podgrzewamy. Gdy cukier zacznie roztapiać się na brzegach, zaczynamy delikatnie ruszać rondelkiem, żeby zachęcić cukier do poruszania się i topnienia. I pamiętajcie, żeby to robić na średnim ogniu, a najlepiej na najniższym ogniu. Cukier w większości mi się roztopił i teraz dodajemy następną porcję cukru, też tak około 1/4 szklanki. Cały czas poruszamy rondelkiem, żeby cukier się szybciej rozpuścił. Teraz mam na najniższym grzaniu kuchenki. Taki kolor powinien być jasnobrązowy. I uwaga, jeżeli zauważycie, że cukier robi się bardzo ciemnobrązowy, ale jeszcze się nie rozpuścił, to zdejmijcie z ognia i wymieszajcie cukier albo silikonową szpatułką, albo drewnianą łyżką, albo po prostu tak poruszając rondelkiem, aby spowolnić gotowanie. Ale jak będziecie robić na najniższym grzaniu kuchenki i ciągle będziecie obracać rondelkiem, to się karmel nie przypali, tylko się będzie równomiernie roztapiał. I uwaga, cukier zacznie się szybciej topić. Im więcej cukru się roztapia, to coraz szybciej się topi. I kontynuujcie poruszając rondelkiem, aby cukier szybciej się poruszał. Można też, jak mówiłam wcześniej, użyć szpatułkę lub drewnianą łyżkę, żeby pomóc szybciej się roztopić. W międzyczasie, jak nam się tutaj podgrzewa ten cukier, to wstawiamy do mikrofalówki 240 ml śmietanki kremówki, albo 30%, albo 36% i kremówkę musimy bardzo mocno podgrzać. I znów wsypujemy 1/4 szklanki cukru, rozsypując równomiernie.
I dalej roztapiamy, obracając rondelkiem. I wsypuję teraz ostatnią porcję cukru. Karmel zmienia mi kolor teraz tak na bardziej ciemnobursztynowy. A i pamiętajcie, żeby tą śmietankę kremówkę podgrzać, żeby była gorąca, bo jak wlejecie do karmelu zimną śmietankę, to może się Wam po prostu masa zbrylować i później znowu trzeba będzie podgrzać na kuchence. Teraz ściągnęłam z kuchenki i po prostu ciągle kręcę, kręcę, żeby się dobrze rozpuścił ten cukier. A i uważajcie, bo karmel jest bardzo gorący i niech Wam do głowy nie przyjdzie, żeby próbować tego karmelu, bo oparzycie się. I teraz jak cukier nam się rozpuścił, to ja już kuchenkę wyłączyłam i musimy teraz wlać śmietankę kremówkę. Wlewam gorącą kremówkę. Uwaga, bo będzie bulgotało i trzeba to robić bardzo <laughs> energicznie i szybko. A kremówkę wlewamy powoli. Ja mam kremówkę 36%. Takie grudki mi się porobiły, bo jej nie wymieszałam przed zagrzaniem. <laughs> Gdy śmietanka kremówka już się połączy z naszym karmelem, to dodajemy masło. A masła dajemy 55 gramów. Pamiętajmy, żeby kuchenkę mieć wyłączoną na tym etapie. I wsypujemy pół łyżeczki soli morskiej. Mieszamy do połączenia się składników i karmel jest gotowy. Teraz możecie zobaczyć jego konsystencję. On jest taki dosyć rzadki. I przelewamy go do słoiczka. Karmel pozostawiamy do całkowitego wystudzenia, a następnie przechowujemy go w słoiku w lodówce do 2 tygodni. Można go też zamrozić i w zamrażarce do 3 miesięcy można przetrzymywać. I tak oto wygląda karmel na drugi dzień po wyciągnięciu z lodówki. Jak widać, jego konsystencja się zmieniła, jest bardziej taka zbita, nie spada z łyżeczki. W smaku jest no jak karmel, no, przypomina mi cukierki krówki. I jak chcecie, żeby była bardziej rzadsza konsystencja, to po prostu wystarczy go troszeczkę podgrzać. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i na koniec przypominam o lajkach, subskrypcjach i komentarzach. Ja już się z Wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!